Jestem przekonany, że wy też czasami macie ochotę na coś prostego. To róbmy smaczny i prosty. Pasta z pstrągiem wędzony. Co wy na to? Zaczynamy i co robimy najpierw? Proszę zobaczyć. Tutaj mam piękny fileciki ze pstrągiem wędzony. Bez ości. To wygląda na proste, ale są rzeczy, na które trzeba uważać. Jak zwykle. A jak zwykle będę miał typy, będę miał porady, które wam pomagają, żeby robić coś wyjątkowo. I teraz co robimy z nasz pstrąg? Tak widelcem gniatamy nasz pstrąg i to jest tak, jak powinno być. Są te kawałeczki, jeszcze widać, że to jest ryba. Teraz doprawimy ją, dodajemy różne rzeczy. I pierwsza, który będę dodał, jest ważna do konsystencji. Coś kremowy, serek śmietankowy, może być czosnkowy, może być z ziołami, co chcecie, ale gęsty. No i co? I łączymy jeden i drugiej. Łączymy nasza, nasz serek śmietankowy. Teraz ciekawe, kiedy robimy pasta rybna, kto ma być bohaterem? Ha! Nie ja. Ryba. I to znaczy, że wszystko, co będziemy dodać, ma tylko pomagać naszą rybą. Nie mamy pokrywać smak rybny, wędzony, który jest, jak każdy wie, znakomity. Dlatego, że co będziemy dodawać? Będziemy dodawać z umiarem, żeby zbalansować te smaki. Tutaj mi wystarczy, co dodałem. Kwas. Odrobinka kwas, mam tutaj cytryna. Nie za dużo, ale żeby... O, odrobinka kwasowość, bo to jest nam bardzo ważne. I zaczynamy. Mam serek śmietankowy, mam tutaj pstrąg wędzony i teraz struktura, tekstura i takie chrupkość, który będzie pod ząb bardzo idealny. Mamy musztarda francuska. Czy to tylko bo jest francuska, Michel? Nie. Ale proszę zobaczyć te ziarenka gorczycy, które mamy tutaj, jasny i ciemny. Będzie czuć pod ząb. I nie tylko ten smak musztardowy. Ona nie jest ostra, ona jest dosyć łagodna. Łączymy ją raz, dwa. Czy to nam wystarczy? Rzadko używamy ogórki do pasta rybna. I szkoda. I mamy tutaj malutkie ogóreczki konserwowe. Proszę zobaczyć. One są lekko słodkawe, odrobinka kwasowość, tyle co trzeba, ale nie za mocno. I co będę robił? Czy mam kroić to bardzo cienki? Oczywiście, że nie. I dlaczego? Po co mam dać chrupiący, smaczny ogóreczek tutaj konserwowy i siekać go kompletnie? Nie. Ja chcę, żeby był widać. Ja chcę, żeby był czuć. Nie tylko smak, ale chrupkość też, żeby coś się działo. Bo prawda mówię, to jest idealny pasta rybny na krakersy i to jest ciekawe, który można przygotować, kiedy czekamy znajomi, sąsiada.
Dobra, takie plastereczki i dodajemy do środka. I proszę wyobrażać teraz, co się dzieje w naszej pasty rybnej. Musztarda francuska, pod ząb. Taka gorszyca, której czujemy pod ząb. Tutaj te ogóreczki. Ale Michel, szalejesz dzisiaj. A kto mówił, że oglądając Scena Kulinarna będzie to poważne? Nie ma sens. Na poważne rzeczy są wszędzie na świecie. Róbmy coś śmiesznego i ciekawego. Mamy tutaj szczypiorek. O tak. Idziemy. I tu cieniutko też nie. Róbmy takie, o, proszę zobaczyć. Musicie kroić to i kalkulować na jedna trzecia centymetr. Tak. Mamy nasz szczypiorek. Nie wyrzucam go, bo będę używał jeszcze. I teraz pytanie do was wszystkich. Co mamy tutaj? Ryba wędzona, pstrąg, serek śmietankowy, ogórki konserwowe, musztarda francuska i szczypiorek. Czy to wystarczy? Tak. O ile dodaję trochę sól. Ha, ha, ha. Wiecie co, że w gotowaniu myślę, że musimy gotować trudne rzeczy, skomplikowane, ale musimy też prosty, smaczny. Dlatego, że w domu zawsze pilnujcie doprawienia. A jeżeli powiem wam, że minęło parę minut i skończyłem ta pasta rybna. I słuchajcie, tu mam rzecz ciekawa. To nie tip, ale jeżeli nie masz pieczywo w domu, to weź krakersy. Dobry, Michael. I teraz co? I teraz wkładamy naszą pastą. Ale jak dużo, Michel? Prawda mówiąc, najważniejsze dzisiaj to nie krakers, nie? Najważniejsze jest nasza pasta rybna. Prawda jest taka, że to jest tak proste, że szukam trochę trudności dzisiaj. Ale właśnie jakość gotowania tkwi w prostoty. Słuchajcie, to może jest prosto, może to jest śmieszne, ciekawe, ale wiecie co? To jest smaczne.